Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w ten poniedziałkowy poranek. Dla Was już popołudnie, wieczorek. Uff, tak, przyszłam się napić z Wami kawusi. Mm, mm, mm. Kawusia z rana jak śmietana, musi być. Nieważne, że trzecia, <laughs> ale musi być. Tak, który my dzisiaj jedenasty. Mamy już jedenasty lipiec. Boże, jak ten czas leci. E, chciałam Wam powiedzieć, że widzicie właśnie, witacie się właśnie, pijecie właśnie kawusię z studentką trzeciego roku, ale niestety nie mogę Wam tego powiedzieć, gdyż wciąż czekam na wyniki egzaminu. Miały być w zeszły poniedziałek, jeszcze ich nie ma. I powiem Wam, że to jest mega irytujące, ponieważ człowiek tak naprawdę nie wie, czy ma wszystko rzucić i już jechać w Bieszczady, tak? Ym, czy po prostu jeszcze, nie wiem, powtarzać materiał, przygotowywać się na poprawkę. Bo w razie y, niepowodzenia poprawka będzie, no nie wiem, w przeciągu kilku dni. Więc tak naprawdę jest człowiek w takim lekkim zawieszeniu. Nie wiem jak człowiek, ale ja na pewno. Choć mam nadzieję, że egzamin poszedł mi dobrze. Myślę, że połowę, pięćdziesiąt jeden procent do zaliczenia będę miała, że napisałam, ale wiecie jak to jest. Ja myślę, że jest dobrze. Nie wiem jak myśli mm, pani, która będzie te egzaminy sprawdzać. Także no, stres nie jest taki jakiś mega, mega mocny, bo myślę, że na pewno te pięćdziesiąt jeden procent mam zaliczone. Chyba. W każdym razie wciąż czekam. Wciąż czekam. Miało być czwartego, jest jedenasty, wyników dalej nie ma. No to jest trochę niefajne zagranie, no ale cóż zrobić? Cóż zrobić? Nic, po prostu się nie stresować, czekać, mieć nadzieję, afirmować, prosić Boga, abym była już na trzecim roku. Boże, ja nie mogę, wiecie co? Ja jestem w totalnym szoku, bo pamiętam, że ja dopiero te studia podjęłam, właściwie, właściwie taką spontaniczną decyzję podjęłam, a pójdę sobie na studia, a co tam? I pamiętam, że e, jak zaczynałam te studia, to myślałam, Matko Boska, przecież to tak długo trwa, bo trzy i pół roku e, licencjat i potem kolejne dwa magister. E, no i tak mówię, Boże, przecież ja już będę na emeryturze, przecież ja już będę taka stara, ja tego nawet nie wiem, czy dożyję. A to było tak niedawno, prawie że wczoraj, a no prawdopodobnie jestem już na trzecim roku. <laughs> Afirmację. W kosmosie, słyszysz? Jestem już na trzecim roku. Nie no, będę się tak cieszyć, jak będę faktycznie, e, ale tak, niech tam uniwers słyszy, nie? Niech słyszy, niech wie, że jestem już na trzecim roku, innej opcji nie ma.
Muszę Was w ogóle przeprosić za mój e, dzisiejszy wygląd. Wiem, że mm, urodą nie grzeszę. Zdarza się, bywa. <laughs> Powiem Wam, że jestem totalnie, totalnie przesocjalizowana. Jest takie słowo? Nie wiem, czy takie słowo jest, ale ja na pewno jestem przesocjalizowana. E, miałam bardzo intensywny e, zeszły tydzień, dlatego też mnie nie było. E, ale nie, nie nauką. E, Taka zmiana, nie? Zawsze było w poniedziałek. Cześć, witam Was serdecznie w poniedziałek, ale miałam przerypany tydzień. Także tradycyjnie witam Was w poniedziałek, ale miałam intensywny tydzień. A zaczęło się od tego, że y, przyjechali do nas dziadkowie z Bydgoszczy, tutaj u nas nocowali. E, no i babcia powiedziała, że w sumie fajnie by było, jakby Kajuś został w Bydgoszczy, przyjechał ją odwiedzić, został na noc. Kaj nie zostawał beze mnie e, nigdzie jeszcze na noc, poza przedszkolem, bo chodzi na nocki do przedszkola. E, ale generalnie to jest taki cycuch mamuchy, nie? Jak to się mówi, mami synek, mami synek to tak brzydko, bo to nie w, te, nie w tą stronę, bo on jest po prostu do mnie bardzo przywiązany i mamusie musi mieć, nie? No. Aczkolwiek jak na przykład wyjeżdżaliśmy, nie, był chyba u mojej mamy raz, bo jechaliśmy do Sopotu z Rafałem na dwa dni, to był u mojej mamy raz, ale to tak, wiecie, jak już pójdzie, to jest spokój, nie ma tam jakiejś histerii. E, no i tak babcia zaproponowała, Kaj od razu się zgodził, że chętnie by pojechał na noc do Bydgoszczy. I ja sobie myślę, kurczę, no fajnie by było sprawdzić, czy on faktycznie może się ode mnie odsunąć, oderwać, uciąć tą pępowinę. No i postanowiliśmy, że zawieziemy go do tej Bydgoszczy, razem z dziadkami wrócimy, pojedziemy do Bydgoszczy, ale żeby właśnie odciąć tą pępowinę, my sobie wynajmiemy apartament w Bydgoszczy, on zostanie u dziadków, my będziemy jakby, on nie będzie wiedział, że my jesteśmy w tej Bydgoszczy, ale w razie jakby się coś działo, jakby była histeria, jakby płakał, jakby źle się czuł, no to my ciach go zabieramy. E, tak, takie wiecie, zabezpieczenie, żeby no nie, nie, że tak powiem, brzydko nie dymać do Bydgoszczy i z powrotem, no to jest dwie i pół godziny strony, dwie i pół godziny w jedną stronę. Więc e, postanowiliśmy wynająć sobie apartament w Bydgoszczy e, na jedną noc i w ogóle super, super spędziliśmy czas, bo już pomijam to, że już oddaliśmy dziecko, dziecko poszło chętnie, o dziwo dziecko zostało z dziadkami. My mieliśmy apartament yy, zaraz przy Starówce, to była chyba długa ulica. Także yy, tak, tutaj będzie, nagrałam apartament. Tutaj mamy nasz apartamencik w Bydgoszczy, całkiem przyjemny. Łóżeczko, Sofa. Tutaj mamy kuchnię wyposażoną. Super mamy widok. E, widok mamy <laughs> na ścianę, to akurat nam nie pykło, ale nic nie szkodzi, nie przyjechaliśmy tu dla widoków. Łazieneczka bardzo, bardzo duża, przyjemna. Tak, i spędziliśmy tutaj jedną noc. Dzisiejszą noc będziemy spędzać w kolejnym apartamencie w Toruniu. Będziemy zwiedzać Toruń. No, także apartament bardzo fajny, przyjemny, miło nam się spędzało tu czas. Poza jednym małym szczegółem. Znaczy dla mnie to w ogóle nie robiło nic. Natomiast Rafał nie mógł spać, bo od rana przez świetlik wpadało światło. Ja chyba mam grube powieki, bo na mnie to w ogóle nie działa. Także żegnamy się z Bydgoszczą, z apartamentem w Bydgoszczy i lecimy w drogę. No, czyli tak to wyglądało. Przyznam szczerze, że więcej nie nagrywałam, no bo chcieliśmy e, ten czas, ja byłam w ogóle przemęczona egzaminami, e, troszeczkę zestresowana, że tego małego nie ma. E, nie to, żebym była jakąś taką matką, ujujujujuj, bo nie, ale tak co chwilę się zastanawiałam, Boże, czy, on, czy wszystko w porządku, choć wiedziałam, że w porządku, bo mieli, byliśmy na łączach z dziadkami. Mały spędził cudownie czas. Śmieliśmy się, że to są jego wakacje, bo dwa, dwie noce spał u dziadków. No cuda tam robili, chodzili, zwiedzali, byli w zoo, na jakimś statku. Naprawdę cuda mały miał przecudowne dwa dni. My również, ponieważ e, idąc za ciosem, e, spędziliśmy jedną noc w Bydgoszczy, a na drugi dzień po południu udaliśmy się do Torunia, gdyż tam e, nasz przyjaciel mieszka w Toruniu. Więc udaliśmy się, wynajęliśmy sobie apartament e, w Toruniu na kolejną noc. A apartament w Toruniu wyglądał tak. Dotarliśmy do Torunia. Chcesz coś powiedzieć? Nie. Dobra, kładziemy ten. Kolejny nasz apartament, kolejny dzień. Wygląda tak. Tutaj mam fajne to łóżeczko, no na pewno lepsze niż tam. Ciekawe, czy poduszki będą lepsze, bo tam to była masakra. O, myślę, że będzie to samo takie.
Mam drugi pokój jeszcze.
Drugi pokój?
No tutaj możesz do kąta iść spać.
<laughs> Za karę. Ale fajne, duże okna, ale tu nie ma klimy. Ho, ho. Tam była fajna klima, ale to dobrze, nie będą mi pewnie oczy piekły. Widok na ten, zobacz, fajnie. Kamienice. Ale tak okno w okno. Hm, ciekawe, tam pani też coś otwiera. Starówka. Starówka będziemy zwiedzać później. Taki tu zaduch jest, nie? Trzeba trochę po-, pootwierać.
No, się przewietrzył.
Mamy stół, telewizor. Kawa jest sypana.
Ej.
No i w sumie lepsza, bo ta rozpuszczalna ostatnio była niedobra. Tutaj tu jest przepiękny perfum, który znaleźliśmy Rafałowi. Bardzo mi się podoba.
Tomiego. I akurat teraz w Douglasie jest dwadzieścia procent zniżki. A jak kupujecie w zestawie, to już w ogóle jest bez cen. Przepiękny perfum dla panów, także no, jeżeli chcecie swoim panom sprawić jakiś fajny prezent, albo po prostu chcecie, żeby ładnie pachniali, pachnieli, <laughs> Jezus, zmęczona jestem, to, to jest naprawdę przepiękne, ale ten, bo jest jeszcze drugi, drugi jak się nazywał?
No to jest interes.
Intensive, no właśnie, to był Intensive, to on jest bardzo intensywny, aż za, a ten jest właśnie taki fajny. A tu to jest, co to jest?
To jest drugi pokój.
Ale tu jest, możesz wejść do drugiego pokoju przez szybę?
Tak. Albo przez drzwi.
Ale... Albo przez drzwi. Okej. A to jak szafa, nie? Jak drugi pokój jak w szafie. A czemu mamy dwa pokoje?
No, sypialnia.
<laughs> Jaką mają ładną tą sufit, fajny. A tu jest duszno. Przestrasznie. Dzień dobry. <laughs> Masakra z tym oknem w ogóle. Czasami niektórych ponosi fantazja. I łazieneczka. Łazieneczka dużo mniejsza niż tam. Tam chyba była fajniejsza, nie? Łazienka. A zobaczymy, jak to się oj, otwiera. Czy się da wejść pod ten prysznic? Da się, bo czasami są tak malutkie, że się dotyka ciałem kabiny, co mnie strasznie przeraża i obrzydza. Ale to da radę. No generalnie jest czysto. Zmęczeni po podróży. O, szafa jest.
Kwas cytrynowy.
Co? Kwas cytrynowy?
No.
Do sprzątania, wiesz, pewnie yy, tego.
No. Tak. Jeszcze lustro.
Ale fajnie, że jest duże lustro. I przez to widzę, że spodnie powinna mieć mniejsze.
No.
<laughs> No, nie, no jest generalnie spoko, tylko tam na pewno, o, to jest pięknie, mi się podobają te kamienice. Na pewno tam było lepsze to, że była klimatyzacja, to było cudowne, no ale był ten świetlik przeokropny. O, tam widać jakiś w ogóle zegar. Zaraz mamy tutaj przewodnika, zaraz się z nim spotkamy i nam wszystko pokaże, opowie o Toruniu. Także musimy się rozpakować, ogarnąć i co? I w miasto, i działać. No i nie chcieliśmy się po prostu e, przyjacielowi zwalać na głowę, chociażby na pewno nie miał e, nic przeciwko, ale przyznam szczerze, że no ja nie lubię robić komuś niespodzianek. Cześć, jestem. E, myślę, że był, na pewno nie miał nic przeciwko. Zresztą e, jak kończyliśmy nasz wieczór w Toruniu, to i tak proponował, żebyśmy już spali u niego, a mieszkaliśmy dwie minutki drogi, tak jakoś przy jego domu, bo on też mieszka na Starówce w Toruniu i na Starówce w Toruniu również wynajęliśmy sobie, tam było na Świętego Ducha chyba, <laughs> o ile dobrze pamiętam, apartament. Yy, też fajny, też byliśmy bardzo zadowoleni z apartamentu. Więc słuchajcie, tak, To była środa czy czwartek? Czwartek. Boże, no dni mi się w ogóle nawet pomyliły, Nie, nieistotne. Więc jedna noc w Bydgoszczy, drinki, łażenie do późnej nocy po Bydgoszczy. Mało snu, bo od rana znowu łaziliśmy po Bydgoszczy. Ja przyznam szczerze, że pierwszy raz ją zwiedzałam za dnia, zawsze byłam tam przejazdem. E, także zwiedzaliśmy to. Potem od razu w samochód do Torunia. W Toruniu e, oczywiście też e, od razu rzuciliśmy rzeczy, poszliśmy się zobaczyć z naszym przyjacielem. E, I co? No i w długą, tak? Najpierw coś zjeść, e, potem na jedno piwo, na drugie piwo. W międzyczasie jeszcze nas oprowadził po Starówce Toruńskiej, pokazał zamek, ruiny. E, Wszystko opowiedział, co, gdzie, po co i dlaczego. No i potem kolejne piwo, kolejne piwo, kolejne piwo, gdzieś tam jeszcze jakiś drink się zaplątał. Ym, I w ogóle byliśmy w, w res-, nie w restauracji, w pubie, można by rzec, Kredens. W ogóle no urzekł mnie on niesamowicie, było cudownie. Zważywszy na to, że chłopaki sobie siedli przy stoliku i jak to chłopaki. Natomiast my siedzieliśmy, tam był D J, który sobie grał i parkiet totalnie pusty, no bo to była czwartek chyba, to była czwartek. Tak, to była czwartek. E, więc, znaczy środa, nie, czwartek, czwartek. No dobra, nieważne. W każdym razie cały parkiet był mój. Ktoś tam się przeplątywał, gdzieś przechodził i tak dalej, ale wyobraźcie sobie, że kilka bitych godzin mogłam sobie potańczyć. Nikt na mnie nie wpadał, nie popychał mnie, nie patrzył, było super. Oni sobie gadali, ja sobie tańczyłam po prostu idealnie. Idealnie. Co prawda pewnie w weekendy tak tam się nie zdarza, ale w tygodniu no to było. Także się wytańczyłam, no i potem oczywiście jak to bywa, włączył się szwendacz, więc do późnych porannych godzin chodziliśmy, już tam wszystko pozamykali, chodziliśmy, no to poszliśmy jeszcze na jakiegoś, no chłopaki na jakiegoś kepsa, potem jeszcze do tego przyjaciela do domu. No i tam do białego rana dalej żeśmy imprezowali. Rano już musieliśmy się wyprowadzić z apartamentu o jedenastej i dziadkowie przywieźli z Bydgoszczy małego, więc jeszcze z dziadkami yy, i z małym chodziliśmy po starówce. Powiem Wam, że ja w ogóle to chodziłam na rzęsach, ledwo żywa i nietomna. Yy, I mega zmęczona, ale nieważne, bo było super. Po prostu wyjść z tych książek, z tego domu, od kotów, psów, wszystkiego. Byliśmy we dwoje, yy, z ludźmi znajomymi, bo w Bydgoszczy też jeszcze się spotkaliśmy ze znajomymi.
Także super, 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 ale przyjechałam zmęczona po prostu jak po jakimś maratonie. Natomiast po przyjeździe jedna nocka i ja od razu się pakowałam, bo byłam w weekend na Panieńskim w Gdańsku. trzynaście dziewczyn siedziało. E, siedziało i, i znowu był alkohol i znowu zabawa do, do białego rana i znowu niewyspanie, bo e, po Panieńskim musiałam pędzić e, rano z Gdańska do Elbląga, ponieważ Rafał już e, wyjeżdżał do Niemiec, a ja musiałam go zastąpić z dziećmi. Także mm, w ogóle niepospane. E, tak, no i dzisiaj poniedziałek, dzisiaj zaspaliśmy do przedszkola, wszyscy zaspaliśmy do przedszkola, nawet Kaj. Także wykończył nas zeszły tydzień. E, ja mam dosyć imprez, e, spotkań towarzyskich, konwersacji, <laughs> zabawy chyba na, na najbliższy tydzień. E, ale w każdym razie powiem Wam, że teraz się cieszę, że jest tak cisza i spokój poza tą wkurzającą muchą. No, Roberta dzisiaj pakujemy. Robert jedzie w środę na kolonię do Sławy. W ogóle nie słyszałam o takim miasteczku, ale jedzie do Sławy i tam będą podróżować, zwiedzać okolice, będą w Niemczech, będą w Czechach, gdzieś tam coś tam jeszcze. Także on też już się nie może doczekać wyjazdu. No, a ja dzisiaj intensywnie biorę się za, mm, za sprzątanie, bo jak przyjechałam w niedzielę, to nie dość, że jak pakowaliśmy się na jeden wyjazd, yy, przylecieliśmy wszystko, wiecie, hops w drugą walizkę, ja na drugi wyjazd. W międzyczasie Rafał jeszcze się pakował do Niemiec, więc jak ja wróciłam w niedzielę, weszłam do mieszkania, mówię, Boże, bomba wybuchła, bomba wybuchła, ale nie miałam sił. Co, co z grubsza ogarnęłam, a dzisiaj już biorę się za konkretne porządki, bo przyznam szczerze, że no, przez ten tydzień dom się nieźle za, zapuścił. Ja nie wiem, moje życie wiąże się i w kółko ciągle w koło sprzątania. Ale no niestety ja, ja bardzo lubię mieć porządek i jeżeli mam wkoło siebie bałagan, no to mnie to strasznie irytuje. Dobra, nie rozgaduję się już na temat tego, czego, no wszystkiego minionego tygodnia. Miałam bardzo intensywny, ale bardzo fajny. Przyznam, że trochę odżyłam, jak wyciągnęłam nos z książek. No i teraz też bym chciała wiedzieć, czy już świętować wakacje, bo jak widać już troszeczkę zaświętowałam wakacje, no bo w końcu mogłam sobie pomalować paznokcie, bo już nie będę miała żadnych zajęć w szpitalu, ani praktycznych, e, więc mogłam sobie pomalować kolorowo paznokietki i oczywiście pomalowałam je najbardziej neonowo jak się da. To jest Semilac Neon Watermelon. Przepiękny kolor, powiem Wam, że jest mega piękny.
Kolorek, jestem bardzo zadowolona. No i tak, no i wiedziałabym przynajmniej, czy już mogę świętować. I z tego szczęścia, że jestem na trzecim roku, nie wiem co, posprzątałabym sobie w szafach na przykład, nie? A tak to nie chcę wszystkiego wywalać, bo jak będę musiała się uczyć, to to będzie leżeć. O, dobra, never mind, never mind. Ja mam dzisiaj też intensywne plany poza sprzątaniem. Gdzie ja w ogóle telefon zgubiłam? Gdzieś tam został. Poza sprzątaniem yy, chcę zrobić, yy, wiecie co, w Thermomixie widziałam, jest przepis na bułeczki bao. Nie wiem, czy jedliście, jeżeli ktoś jadł, to dajcie znać. Bo w Toruniu właśnie ten nasz przyjaciel zaprowadził nas wszystkich do, do takiego fajnego miejsca, to się nazywa Dwa Stoliki. Ja niestety nie byłam w stanie jeść, no mój żołądek odmawiał po wszystkich harcach jakiegokolwiek jedzenia. Więc, ale widziałam, jak oni to jedli, jak to pachniało i było piękne. I stwierdziłam, że to będzie fajny pomysł na obiad, ponieważ moje dzieci monotonnie jedzą ciągle makaron, spaghetti, carbonara, truskawki z makaronem, no wszystko z makaronem i powiem Wam, że już mi brakuje pomysłów, więc stwierdziłam, że dzisiaj na obiad zrobię te bułeczki bao z szarpanym indykiem i zupę z kiszonych ogórków. Wszyscy polecają zupę z kiszonych ogórków, podobno jest lepsza niż ogórkowa, też z Thermomixa. No i muszę jeszcze zrobić ten podstawowy bulion mięsny, bo już mi się skończył. A ja nie używam kostek, bo powiem Wam, że już od dłuższego czasu nie używam kostek. Ym, I tak mi się kubki smakowe zmieniły, że jak ostatnio zamówiliśmy rosół w restauracji, ja od razu poczułam, że on jest na kostce, po prostu mnie aż od razu wykrzywiło. Yy, gdzie kiedyś sama używałam sporadycznie, co prawda, kostek, bo ja od zawsze wiedziałam, że to jest wielkie zło. Ym, no ale sporadycznie używałam i nie czułam tego, a teraz po prostu dla mnie to jest nie do przejścia. Więc zaraz sobie zrobię swój, swój własny, swoją własną kostkę w Thermomixie. Czyli muszę zrobić kostkę, muszę zrobić zupę, muszę zrobić te, a żeby to wszystko zrobić, muszę pojechać na zakupy, ponieważ oczywiście w lodówce jest wiatr hula, ponieważ no nas nie było, nie? Także jeszcze fajnie, bo jak przyjechałam z Panieńskiego, to zastałam w domu zrobiony rosół, to nie dość, że mm, dzieci miały już obiad, ja zmęczona po Panieńskim nie musiałam gotować, to jeszcze powiem Wam, że ten rosół wchodził jak marzenie, naprawdę wchodził jak marzenie. Także no, to w sumie tyle, jeżeli chodzi o update. Ja widzę, że tu gadam, bo już szesnaście minut. Masakra, ale co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, ja nie wiem, czy ja Wam pokazywałam, na pewno na A S M R-ze, nie wiem, czy tutaj. Zamówiłam sobie, słuchajcie, to jest firma Veoli, taki samoopalacz, bo jesteśmy teraz w temacie samoopalaczy. Ja przyznam Wam szczerze, że ja się nie opalam na słońcu ze względu na to, że ja mam tendencję do wyskakiwania pieprzyków, nie wiem, widać, do wyskakiwania pieprzyków. W mojej rodzinie moja babcia miała problemy z rakiem skóry, więc ja stronię od słońca. Natomiast nienawidzę być blada.
Więc praktycznie przez cały rok używam samoopalacza. I jak dobrze wiecie, bo już nieraz mówiłam, znaczy no nie przez cały rok, no bez przesady zimą aż się tak nie, bo tutaj też jak widzimy jest samoopalacz. I co? I, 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 i co ja mówiłam? Jeszcze mój umysł nie wrócił na właściwe miejsce. Yy, tak, mówiłam Wam o moim ulubionym, który dla mnie jest po prostu sztosikiem i jest to Fake Bake yy, Water. On jest taki wodny i dla mnie on się cudownie trzyma. Yy, przepiękny ma kolor i uwielbiam go. Yy, natomiast oglądałam jak, jakąś tam youtuberkę, już teraz nie będziemy dochodzić yy, jaką, bo nieważne. Yy, I poczytałam opinię na temat tego Veoli. Jest on z dziewięćdziesiąt osiem procent składników naturalnych. Szklana buteleczka z pompeczką i jest to w piance, bo ja tylko w piance używam, bo mi najlepiej się to rozprowadza, nie tworząc plam. Więc ym, tak, przyszedł mi ten samoopalacz, yy, tutaj też jakaś, jakieś próbeczki. No i była promocja, że w zestawie były dwie rękawice do nakładania samoopalacza i do peelingu, więc bardzo, bardzo fajne te rękawice. Z rękawic w ogóle jestem bardzo zadowolona, można je osobno dokupić. No ale tutaj przychodził taki set i to było w promocyjnej cenie, plus jeszcze była jakaś tam jakiś ym, kod zniżkowy, bo przyznam szczerze, że sam samoopalacz jest dosyć drogi, bo chyba sto siedemdziesiąt złotych kosztuje bez, y, bez tych wszystkich promocji. Natomiast jak dodałam te wszystkie mm, kody i inne zniżki, no to mi wyszło w okolicy stówki, czyli tyle, ile płacę za mój y, ten Fake Bake. No i jak widzicie, już jest takie zużycie. On miał być bardzo wydajny, nie wiem, czy to widać. Ja go użyłam zaledwie kilka razy. Przed wyjazdem do, mm, do Bydgoszczy, raz w Toruniu i przed wyjazdem na Paniecki. No czyli trzy razy, a już mamy tyle, nie? Także z tą wydajnością to ja bym nie szalała. Yy, kolor, aha, było, że on nie śmierdzi. Znaczy ja wam nie wiem, czy producent to wszystko tutaj, um, samoopalająca pianka z wodą kokosową, czy to na stronie było, czy to usłyszałam, czekajcie, przeczytamy. Lekka i szybko schnąca pianka samoopalająca do ciała o czysto składnikowej formule. Kompozycja stopniowy efekt naturalnej karmelowej opalenizny, która utrzymuje się aż do tygodnia po jednorazowej aplikacji. Nieprawda. Piankę wyróżnia bezbarwna formuła gwarantująca prostą aplikację i jednocześnie brak kłopotliwych śladów na ubraniach czy pościeli. Nieprawda. Eee, zawartość koi i nawilża. Nieprawda. Eee, ekstrakt z brązowych alg wpływa na intensywne działanie antyodeks-, anty...
Uff, serio. Antyoksydacyjne i redukcję negatyw-, negatywnych skutków promieniowania U V A, U V B. No tego nie wiem. W każdym razie tak. Miał nie śmierdzieć typowym samoopalaczem. Tym takim, wiecie, chamskim, tanim samoopalaczem nie śmierdzi, ale z tego, co się orientuję na rynku, teraz chyba mało który tak śmierdzi, jak kiedyś śmierdziały. I ma podobny zapach do tego mojego Fake Bake'a. Czyli po kilku godzinach wytwarza się taki specyficzny zapach skóry. Nie jest on może taki uciążliwy, ale jest. Czyli lipa. Miał nie brudzić ubrań białych. Ja nosiłam białe spodnie yy, i od środka są całe brudne. Yy, Miał nie brudzić pościeli. cztery godziny po nałożeniu poszłam spać i piżamkę miałam w kolorze takiego melanżu yy, siwego. Oczywiście tu wszędzie przy szyi plecy brudne, czyli kolejna nieprawda. Miał nawilżać, powiem Wam, że widzę, że nogi, yy, bo jak stosuję ten samoopalacz, to nie stosuję balsamu, yy, nogi wysuszone jak przy normalnym samoopalaczu. Niestety ten mój Fake Bake też wysusza, więc trzeba dbać o to, żeby trzeba je bardziej nawilżać. Ma się trzymać do tygodnia, nieprawda, bo mi po trzech dniach już w ogóle się robią plamy, a tutaj w ogóle chyba nawet mam taką od zegarka, teraz zdjęłam zegarek, nie wiem czy widać, się bardzo wyciera i w takich miejscach, gdzie właśnie jest kontakt skóry yy, z ubraniem czy z czymś, no to się wyciera, więc powiem Wam szczerze, że yy, ja do niego już nie wrócę. Nie jest zły, nie jest zły, jest w porządku, ale tamten mi bardziej odpowiada, no niestety, no trzeba było przetestować. Także tak to wygląda. Jeżeli Was też zachęciły inne youtuberki e, fantastycznymi e, samoopalaczami, bo tam też jest w kremie i jakiś inny, no to przyznam szczerze, że ja osobiście, ale zaznaczam, to są moje preferencje, ja osobiście wolę Fake Bake Water. W ogóle Fake Bake jest, y, cała seria jest bardzo fajna, także to by było na tyle samoopalacza. Boże, gadam i gadam, dobra, już nie gadam. Już w ogóle na dzisiaj kończę tego vloga, bo tak jak mówię, lecę na zakupy, będę intensywniej działać w kuchni. Jeszcze mam Wam dużo rzeczy do pogadania, ale teraz y, mam nadzieję, że już będzie trochę więcej czasu, że już odejdzie szkoła, więc będziemy mogły spotykać się regularnie, na bieżąco i często. Yy, także teraz już pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się cieplutko, życzę Wam cudownego wieczoru lub dnia, jeżeli ktoś to ogląda yy, w dzień. Yy, I widzimy się w kolejnym vlogu. Oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę do góry i ślad po sobie w komentarzu. Jeszcze raz pozdrawiam Was bardzo serdecznie, przysyłam dużo pozytywnej energii, trochę zmęczonej, ale Łapta, przyda się, przyda się. Mimo że zmęczona, wciąż uśmiechnięta i wciąż pełna energii i chęci do życia i działania. Chociaż wczoraj to tak słabo było z tą energią i chęcią do działania, ale dzisiaj już jest znacznie lepiej. Także trzymajcie się, milutkiego dnia i do zobaczenia. Pa, pa.